Mariola Wadas, witam wszystkich. Dziś moim gościem jest Paweł Wieloch, człowiek wielu zainteresowań, a przede wszystkim artysta. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Pasji masz wiele, ale dziś chciałabym porozmawiać przede wszystkim o tej pasji do fotografii. Skąd ona się wzięła?
Wzięło się to przede wszystkim z tego, że ciągle próbuję zatrzymać czas. Życie jest takie krótkie, jeśli warte jest przeżycia, to warte jest też uwieczniania. Stąd zaczęły się zdjęcia. Na początku nie wychodziły mi dobrze, więc chciałem robić je lepiej. Przez długie, długie lata było to moim hobby, które nigdy nie chciałem, żeby stało się moją pracą. Po wielu latach to się dopiero zmieniło, ale pasją nigdy nie przestało być, więc nawet jak kończę zlecenia i biorę się za swoje hobby, jest to dalej aparat, biorę go do ręki, robię swoje prywatne projekty.
Ile ty już lat w branży?
To już będzie kilkanaście lat. Oficjalnie Wieloch Media ponad 8 lat. Razem, kiedy się tego uczyłem, kiedy było to moim hobby, to już będzie około 14-15.
Paweł, współpracujesz z wieloma firmami. Są to nie tylko agencje modelek, sesje sportowe, tak samo podróżnicze. Ostatnie 2 lata pandemii dość mocno zachwiały branżę medialną, ale i także tą związaną z fotografią. Czy ty to odczułeś i czy uważasz, że na ten moment wszystko powoli rozkwita?
Uważam, że cała branża to odczuła dużo bardziej niż się spodziewała. Chyba nikt nie spodziewał, że aż tak wszystko stanie. Praktycznie większość fotografów, wideografów, żeby działać, potrzebuje ludzi. Jak się nie nagra materiału z ludźmi, to nie ma czego edytować w czasie pandemii. Więc odczuliśmy to wszyscy bardzo, bardzo mocno. Poza kwestiami finansowymi, które dla wszystkich stanęły, zwykła kwestia kontaktu z ludźmi, który nam jest bardzo potrzebny. Jesteśmy do tego bardzo przyzwyczajeni, do sesji, do kontaktu, do nagrywania, do wywiadów. Nie było nagle nic, więc brak ludzi się chyba dla wszystkich bardzo odbił. Nawet mam wrażenie teraz czuć bardzo, że ludzie są bardziej zestresowani, jacyś tacy zdenerwowani, nabuzowani. Tym bardziej odbiło się to na branży, która jest tak naprawdę dość rozrywkowa, bo zdjęcia się często robi dla przyjemności, festiwale są dla muzyki i radości. To naprawdę był dla tych osób, które to uwielbiają, super ciężki czas. Dla osób, które z tego żyją, chyba jeszcze cięższy, bo nie mieli za bardzo alternatyw. Wszystko stanęło, nie było żadnych imprez masowych, więc nie było gdzie i jak kręcić. Nagle wszystko, miejmy nadzieję, rusza. Dalej jest ta super niepewność, ponieważ nawet w zeszłym roku był taki moment, że wszyscy się do festiwali, do imprez masowych, do konferencji przygotowywali i nagle wszystko zostało z powrotem anulowane, więc dalej chyba dla każdego, kto przetrwał, jest ta niepewność, czy na pewno do tego wszystkiego dojdzie, jest mega entuzjazm, jest ta nazbierana energia przez 2 lata, żeby szaleć, imprezować, cieszyć się w słońcu i wrócić do tego wszystkiego, ale jest taka sama niepewność. Miejmy nadzieję, że ruszy, mam nadzieję, że ruszy totalne przygotowania do tego sezonu, także jest pozytywnie, oby tak było.
Sporo firm upadło, na rynku zostali sami liderzy. Co o tym sądzisz?
Jest to prawda.
Ja byłem również zatrudniany przez duże firmy i nawet te firmy znacznie większe ode mnie upadły w tym czasie, więc był to mega ciężki czas. Uważam, że przetrwały osoby, które postanowiły się albo przekwalifikować, przynajmniej na chwilę, żeby do tego wrócić, albo które miały taką pasję, że nie widziały innej możliwości, żeby robić coś innego. Dużo większych firm ode mnie nie przetrwało. Ci, co zostali, uważam, no tak jak mówię, z dwóch powodów. Albo tak to uwielbiają, że sobie nie wyobrażają nic innego robić i jeśli się na chwilę przebranżowili, to teraz znowu próbują wrócić lub mieli na siebie jakiś inny pomysł. Zaczęło się dziać dużo w sferze online, co było mega utrudnione, ponieważ ciężko było kręcić mimo wszystko. Pojawiły się eventy hybrydowe, eventy online, dużo osób zaczęło robić tak zwane virtual mixing, czyli że eventy online i bycie takim wizualnym jakby DJ-em do miksowania tych eventów, ale zdecydowanie był to ciężki czas i zdecydowanie dużo osób nie przetrwało.
Paweł, kilka dni temu miałam okazję rozmawiać z Twoim znajomym, jego dane po programie. I on przed dzisiejszą rozmową powiedział: Paweł Wieloch jest wszędzie, nie ogranicza się do jednego miejsca, to podróżnik. Dodał też, że sesje są różnorodne, bo to człowiek, który lubi dobry humor. Jak byś się do tego odniósł?
Staram się bardzo mało mówić o sobie. Uważam, że lepiej jak inni mówią o mnie, niż ja sam się do tego odnoszę, ale skoro ktoś już się wypowiedział, to mogę się do tego odnieść. Na pewno nie potrafię spokojnie usiedzieć. Na pewno zawsze byłem osobą, która jeśli ma pasję, to nie marzy o niej bezczynnie, tylko próbuje ją zrealizować. A czym jest ich więcej, tym lepiej. Póki co, dzięki temu moje życie stało się naprawdę ciekawe. Mam bardzo mało snu, ale bardzo dużo wspomnień. Wydaje mi się, że jeszcze kiedyś będę musiał odpocząć, ale póki co nie zamierzam. Te pasje i zajawka nie pozwalają mi spokojnie spać w nocy, więc póki mam tą energię, to nie zamierzam zwalniać. Zamierzam dalej robić to, co naprawdę uwielbiam, bo strasznie wpłynęło to na moje życie, właściwie ukształtowało moje życie. Podróże były spowodowane przez zdjęcia i wideo, a nie na odwrót. Na początku może chciałem dokumentować swoje podróże, których było niewiele, ale jak już się to zaczęło tak naprawdę dziać, to jedno wynikało z drugiego i to już było nie do zatrzymania.
A co Cię inspiruje najbardziej?
Co mnie inspiruje najbardziej? Chyba wspomniałem o tym na początku, jedną z najfajniejszych rzeczy, która do mnie dociera, jest zatrzymywanie tych ulotnych chwil, przeżywanie tych wspaniałych momentów jeszcze raz. One są tak ulotne, a nasz umysł jest tak zawodny, że wspominamy, że było fajnie, ale nie pamiętamy dokładnie, jak było fajnie, a dzięki temu, co ja robię, ktoś może wrócić do najwspanialszych momentów swojego życia i jak ma słabszą chwilę, gorszy moment, słaba pogoda, wraca do tego i się znowu cieszy, więc przeżywanie tych fajnych chwil jeszcze raz jest chyba jedną z moich największych pasji. Drugą byłoby pokazywanie osobom, jak pięknie mogą wyglądać. Na początku w moich oczach, ale później jeśli mogę im to przekazać na zdjęciu, w rzeczywistości i one nie spodziewały się na przykład, że mogą tak ładnie wyglądać. Wpływa to na ich samopoczucie. To powiedziałbym, że jest to druga rzecz, która mnie najbardziej kręci.
Żeby móc zatrzymywać te ulotne chwile, potrzebna jest przede wszystkim praktyka, ale także i wiedza. Jaką wiedzę Twoim zdaniem należy posiadać?
Jak zaczynałem fotografię i miałem jeden aparat, uważałem, że mam niewystarczająco wiedzy, żeby czerpać wszelkie możliwości, które daje mi ten aparat i nie zmieniałem sprzętu, dopóki nie przerosłem jego możliwości. Zajęło mi to długo. To nie było tak, że stało się z dnia na dzień. Dużo nauki, dużo kursów online. Nigdy nie chodziłem na żadne kursy, o dziwo. Dalej nie zdarzyło mi się. Byłem totalnym samoukiem, dużo chyba samodyscypliny tak naprawdę, ale może bardziej pasji, która mnie do tego strasznie ciągnęła. I kiedy udało mi się już przerosnąć możliwości aparatu, pojawiły się kolejne, lepsze, to tak naprawdę technika i wiedza stała się drugorzędna. Wtedy już te emocje przejmują górę i ważniejsze od ustawień lampy błyskowej, światła, migawki, nieważne jak drugiego obiektywu, staje się kadr, ujęcie momentu, światło. Przestaje się myśleć o tych technicznych aspektach i tu w grę wchodzi to doświadczenie, kiedy się już nie myśli o tych cyferkach, tylko naprawdę łapie się moment, łapie się kontakt z osobą i cała technika i wiedza staje się drugorzędna. Na pierwszy plan właśnie wchodzi to doświadczenie, które bardzo dużo daje. Więc jeśli miałbym komukolwiek cokolwiek doradzić, to nie rozstawać się z aparatem, chwytać momenty, ćwiczyć, robić zdjęcia w najtrudniejszych warunkach, żeby zapomnieć o całym technicznym aspekcie, żeby zacząć czuć aparat, a nie tylko myśleć o ustawieniach albo o sprzęcie, bo dużo osób się ogranicza, och, nie mam super aparatu, nie mam drugiego obiektywu, coś tam jeszcze potrzebuję i to mnie ogranicza, nieprawda. Mamy teraz tak dobre telefony, że na telefonie się można świetnie wyćwiczyć, jeśli chodzi o łapanie momentu. Aparat i sprzęt może przyjść później.
Na rynku mamy wielu fotografów, każdy z nich chce się wybić. Mimo to nie uważasz, że jest ich zbyt wielu?
Myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy sprzęt stał się lepszy, tańszy, jest niesamowita łatwość w dostępie do dobrego sprzętu. Nawet nie wspominając o telefonach, które robią teraz tak świetne zdjęcia, że każdy, kto ma dobrą komórkę, myśli, że może być fotografem. W pewnym aspekcie może być, bo każdy może naprawdę robić świetne zdjęcia. Nie każdy przechodzi poza sferę techniczną, ponieważ robienie dobrych zdjęć w trudnych warunkach to już jest troszkę inna szkoła jazdy. Dochodzi tutaj do tego sporo doświadczenia, sporo wiedzy i przede wszystkim nie myślenie, że z dobrą komórką zrobię każde zdjęcie. W świetnych warunkach, w dobrym świetle, jasne. Dochodzi mała ilość światła, dochodzą osoby, które nie wiedzą, jak się ustawić do zdjęcia i wtedy Doświadczenie i opanowanie pomaga ogarnąć te trudne sytuacje. Ja uważam, że każdy może być fotografem, nie każdy się do tego nadaje. Dużo osób myśli, że z dobrym aparatem, z dobrą komórką są już fotografami i ja mam nadzieję, że będą, jeśli tylko będą ćwiczyć i pogłębiać tą swoją wiedzę. Tego życzę każdemu, bo czym jest ich więcej, tym ja muszę się bardziej spinać, żeby być lepszy w tym, co robię i to jest dobra, fajna motywacja.
Ktoś kiedyś powiedział, że nie ma brzydkich ludzi, są tylko złe kadry. Wspomniałeś wcześniej, że fotografem może zostać każdy, ale czy modelem też każdy może być?
Wow, świetne pytanie, Mariola. Zacznę tak. Na początku nie rozumiałem, o co w tym chodzi. Myślę, że wiedza tutaj niedużo daje, tu bardziej chodzi o to doświadczenie, że żeby zrozumieć tak naprawdę, jak głębokie potrafi być piękno, trzeba obcować z tym częściej, zrozumieć, że to nie chodzi o wygłaskane włosy, wyretuszowaną skórę. Piękno ludzkie jest niesamowite i często opiera się na tym, co nie jest idealne. Jeśli udaje się fotografowi wydobyć z wnętrza osoby wzrok, spojrzenie, emocje, to uważam, że to jest największym pięknem, które można wydobyć i jak powiedziałaś, nie ma brzydkich ludzi, są tylko złe kadry. Ja bym to pociągnął jeszcze dalej. Nie złe kadry, ale niewystarczająco pracy z tą osobą, bo po 2 godzinach siedzenia z kimś w studiu zaczynasz go poznawać, on zaczyna się męczyć i zaczyna ściągać swoją maskę i wtedy wychodzi ta osoba, która naprawdę, jeśli jest to połączenie, pokazuje swoje piękno, bo takie naturalne, albo ma już tak dość, że zachowuje się naturalnie, chce wyjść jak najszybciej i wtedy dopiero pęka ta skorupa, wyciągamy z tej osoby to, kim ona jest, jak może wyglądać lub się otwiera, śmieje się i ten uchwycony moment jest naprawdę pięknem duszy tej osoby, bo jest tym prawdziwym. Skórę można poprawić, włosy można wygładzić, a jak się nie ma tego w spojrzeniu, no to są te słabe kadry.
A komu lub kiedy najtrudniej dla Ciebie, Paweł, wykonać zdjęcie?
Jednocześnie jest to moją największą pasją i wyzwaniem, bo nie jest trudno zrobić dobre zdjęcie modelce, która ma super doświadczenie, wie jak się ustawić, ma już swoje 10 standardowych min i wybiera kolejną tylko z tego katalogu. Dla mnie wyzwaniem i jednocześnie trudnością jest zrobić zdjęcie osobie, która nie jest przyzwyczajona do robienia zdjęć, która myśli o sobie, że nie potrafi dobrze wyglądać, ale to nie tylko chodzi o dziewczyny, które mają mało doświadczenia, jeśli chodzi o sesje zdjęciowe, to chodzi o tego prezesa, który myśli, że nigdy na zdjęciach dobrze nie wychodzi, który ma już swoje lata i doświadczenie i widać to po nim i myśli, że już nigdy nie będzie miał dobrego zdjęcia, robi to od niechcenia albo chce od tego jak najszybciej uciec. A kiedy ja potem słyszę, że żona mu powiedziała, że jeszcze nigdy tak dobrze nie wyszedł na zdjęciu i on jest naprawdę zadowolony i następnym razem pozuje przede mną całkiem inaczej, to jest dla mnie ta satysfakcja.
Jest to mega wyzwanie bardzo często, bo te osoby są z góry nastawione, żeby uciec, żeby się nie pokazać, żeby zrobić to jak najszybciej. Jest to trudność, jest to wyzwanie, jest to największa frajda i satysfakcja, jak uda mi się z takiej osoby, która nie chce zdjęcia, nie myśli, że będzie miała dobrego zdjęcia, wychodzi zadowolona, a jeszcze częściej zaskoczona.
Często podróżujesz, można powiedzieć, że te podróże Cię inspirują. Zresztą sam to zaznaczyłeś poza kamerą. Powiedz mi, bo jeżeli chodzi o dziedziny, Ty robisz zdjęcia i sportowcom, i modelkom, tak samo zdjęcia krajobrazu, myślę, że <laughs> nie zrobiłyby Ci trudności. W czym Ty się czujesz najbardziej?
Bardzo trudna odpowiedź dla mnie, w czym się czuję najbardziej. Nie ma praktycznie dziedziny fotografii, której nie dotknąłem, bo robiłem i zdjęcia produktowe, i dla modelek, i dla korporacji, i eventowe, i festiwale muzyczne, i zdjęcia lotnicze, i przyrodnicze. Naprawdę dużo, dużo kategorii zaliczyłem i jeśli miałbym odpowiedzieć na to pytanie, to chyba największą satysfakcję daje mi to zróżnicowanie, które mam. Jednego dnia jestem w garniturze na bardzo wysokiej klasy evencie pomiędzy prezesami banków, a następnego dnia biegam bez koszulki na festiwalu i robię zdjęcia hippisom. Są mega wolni i widać to też na tych zdjęciach. Później wsiadam w helikopter i robimy zdjęcia lotnicze. To jest chyba to zróżnicowanie, które daje mi taki balans, równowagę w tym szaleństwie.
Często pada pytanie z ust dziennikarzy, gdzie Ty się widzisz za 10 lat? A ja chciałam Cię zapytać, jak Ty się widzisz za 10 lat? Jak chciałbyś się widzieć? Jakie masz plany na przyszłość?
Na pewno moim największym marzeniem jest, żeby nigdy nie przestać tego, co robię. Dalej mam do tego taką pasję i satysfakcję z tego, co robię, że mam nadzieję, że za 10 lat będę robił to samo na jeszcze lepszym sprzęcie i na jeszcze wyższym poziomie. Mam nadzieję, że starczy tej energii, która na razie jest niespożytkowana, żeby za 10 lat dalej robić zdjęcia, dalej robić wideo, dalej pokazywać ludziom, jak fajnie mogą wychodzić na zdjęciach i mieć z tego satysfakcję. Co się może zmienić? Ciekaw jestem nowych mediów, jakie będą. Mamy teraz te media społecznościowe, którymi jesteśmy troszkę zalewani, więc nagle wszyscy robią zdjęcia i nigdy nie było w historii świata tak dużo dziennie zdjęć robionych. Co będzie za 10 lat, to jest właśnie ciekawe, jakie te media będą, może będą jakieś totalnie inne formaty, może te zdjęcia 3D, może wirtualna rzeczywistość, już wiele osób w to idzie, mówi, eksperymentuje. Facebook stał się teraz Meta, tworzą swoją wirtualną rzeczywistość. Myślałem, że jest to tylko takie czcze chęci, a mieliśmy już w Londynie rozmowy, jak możemy to wprowadzić na eventy, jak eventy robić w wirtualnej rzeczywistości, jak przenieść te kamery, kręcić je na green screenach, które trakują położenie, żeby połączyć to z prawdziwymi aktorami na wirtualnej scenie i przenieść to nie na Facebooka, tylko do wirtualnej rzeczywistości, gdzie przychodzą inni ludzie, którzy mają swoje awatary i żeby brali w tym udział. To się zaczyna robić bardzo realne. Czy za 10 lat będzie, czy upadnie, nie mam pojęcia, ale wchodzimy w bardzo ciekawe, technicznie też jednak zaawansowane rzeczy. Nikt tego nie wie.
Wirtualne media. Do swojej pracy podchodzisz z dużą pokorą, bo jak wiem, no nie wszystkie swoje prace też publikujesz w mediach społecznościowych, ale uważasz, że te media są takim kluczem do sukcesu?
Czy są kluczem do sukcesu? Na pewno chwilę temu, kiedy one stawały się bardzo popularne, bardzo pomagały w tym, wręcz kiedy ja zaczynałem, były bardzo popularne strony internetowe, nagle media społecznościowe zaczęły być dużo ważniejsze. Instagram był takim miejscem, gdzie każdy mógł się wybić, miał tą szansę, bo każdy miał równy dostęp. Można było powiedzieć, że każdy, kto był dobry, mógł być zauważony. To już się troszkę zmieniło, gdy te media zaczęły zostać bardzo wykorzystywane do robienia pieniędzy i te algorytmy już nie patrzyły może na jakość zdjęć i kreatywność fotografów, tylko bardziej na to, jak mogą sprzedać produkt, jak najszybciej, jak największym przełożeniem na pieniądze. Więc nie uważam, że jest to już tak łatwe miejsce do wybicia się, jak było kiedyś. Dalej jest istotne i jest to teraz trudniejsze. Algorytmy teraz bardziej patrzą, co się opłaca, a nie co jest dobre. Mam wrażenie, że będziemy jeszcze świadkami nowych mediów, które znowu, gdy cały świat zaczyna być zmęczony tymi influencerami, którzy tylko próbują coś ci sprzedać, gdzieś jednak jest ta część ludzi, którzy doceniają piękno zdjęcia, wideo, kreatywność i pojawią się nowe media, które dadzą znowu taką możliwość, by pokazać to od tej strony. O dziwo, nie dla każdego się liczą pieniądze lub nie są najważniejsze. Mówi się, że jak ktoś już ma pieniądze, to już dla niego przestają liczyć i wtedy są inne rzeczy ważne. Mam nadzieję, że piękno nie zawsze trzeba przeliczać na pieniądze.
Jeździsz po Polsce, ale też i po całym świecie. Masz styczność z wieloma różnorodnymi kulturami tak naprawdę. Czy tak samo jest to w świecie właśnie fotografii? Jak ważne to jest dla Ciebie? Jak to oceniasz?
O dziwo, najmniej czasu spędzam w Polsce. Pochodzę z Polski, uwielbiam Polskę, jestem bardzo lokalnym patriotą i Tarnów jest dla mnie super ważny. Zawsze przyjeżdżam tutaj z przyjemnością i sentymentem. Jednak tu się wychowałem, tu jest moje miejsce, moje źródło, ale większość czasu spędzam w Europie i poza. Myślę, że ma to olbrzymi wpływ na i moją fotografię, i podejście przede wszystkim do, można powiedzieć, klienta, ale po prostu też do osoby fotografowanej. Na świecie jest, powiedziałbym ogólnie, jest jednak większa otwartość. Jesteśmy w kraju, gdzie mamy dużo takich zasad, dużo kulturowych przyzwyczajeń i tak dalej.
Po rozmowach z wieloma fotografami, którzy się głównie w Polsce specjalizują, jest jednak takie, że jest troszkę inne podejście do klienta. Mamy pewne schematy i dużo osób nie chce wychodzić z tych schematów, bo wiedzą, że to tutaj pasuje, to tutaj działa. Żeby robić zdjęcia w Europie i na całym świecie, może nie trzeba się tego wyzbyć, ale trzeba mieć na uwadze, że podejście może być inne. Trzeba być bardziej otwartym, przygotowanym na niespodziewane. Czasem są takie kulturowe szoki, na które trzeba reagować lub najlepiej jest reagować tak, jakby się do tego było przyzwyczajonym, żeby nie dać komuś odczuć, że coś jest dla nas niespodzianką tak naprawdę. Na pewno niejednokrotnie było widać po mnie jakieś zaskoczenie, ale myślę, że z latami doświadczeń mało jest rzeczy, które może mnie zaskoczyć. Trzeba być przygotowanym na wszystko. To podejście musi być jeszcze bardziej chyba otwarte niż w Polsce.
Te kulturowe szoki, o których wspomniałeś. Jest takie miejsce, które jest dla Ciebie wyjątkowe i jak tak wracasz nawet sobie myślami do pewnej sesji, mógłbyś nam o niej opowiedzieć?
Myślę, że jednym z takich kulturowych szoków są festiwale psytrance'owe w Europie, gdzie nie jesteśmy chyba w Polsce za bardzo przyzwyczajeni do takiej fizycznej bliskości. Koledzy się mówi cześć, z koleżanką się można przytulić, ale nie za długo. Jak się jedzie na taki festiwal, to po pierwsze trzeba zmienić swoje podejście, bo tam bardzo rzadko podaje się rękę. Ja byłem zdziwiony, jak podaję komuś rękę, żeby się z nim przywitać, a ktoś zamiast tego mnie przytula, ale nie przytula tak jak w Polsce, że robi to 2 sekundy i później ucieka albo się próbuje wyrwać. Bardziej to jest na zasadzie takiego czułego przytulenia, które może trwać paręnaście sekund i to jest taki szok kulturowy, do którego ja, pochodząc z Polski, nie byłem przyzwyczajony, ale kiedy po takim 7-dniowym festiwalu i po trzecim z rzędu, czyli taki miesiąc przytulania, jak wróciłem do Polski, to moim normalnym odruchem było próbować kogoś przytulić i to było znowu szokiem kulturowym w drugą stronę, jednak człowiek jest osobą, która to chyba lubi i jak ma na to pozwolenie i przyzwolenie i wszyscy to robią, to jest to fajne. I ogólnie jest takie bardzo pozytywne.
Rozmawialiśmy teraz trochę w kontekście tych festiwali o plenerze. Inaczej jest w plenerze, inaczej jest w studiu. Jak byś to porównał?
Studio jest dla mnie moim laboratorium. Tutaj ćwiczyłem technikę, niezależnie od pogody, warunków atmosferycznych, tu zawsze o 4 w nocy mogę przyjść i eksperymentować ze zdjęciami, światłem, dymem, więc jak już wtedy po czymś takim ruszam w plener, gdzie już prawie nic nie jest ode mnie zależne, daje to dużą wiedzę i doświadczenie takie techniczne, więc uważam, że to był mój dobry warsztat. Spędziłem tutaj dużo czasu, niejednokrotnie sam.
Sam albo z kimś znajomym i bawiliśmy się zdjęciami. Uważam, że bardzo ważne jest się tym bawić, bardzo ważne jest eksperymentować. Dużo czasu mi to zajęło, ale przełożyło się to niesamowicie na doświadczenie w terenie, w plenerze.
Dla wielu osób jesteś profesjonalistą, ale ten profesjonalizm też powinien być przeniesiony właśnie do tego studia. Wiemy, że ciężko nieraz jest ustawić dobrze modelkę. Jak ty sobie z tym radzisz? Bo wiem, że dbasz bardzo o szczegóły.
To może ja zacznę od tej historii, gdzie była taka ciężka sesja, chyba jedna z najcięższych sesji, jaką miałem, to było, gdy zaprosiłem swoją koleżankę, przyjaciółkę, teraz moją żonę na sesję i po tej sesji grzecznie powiedziałem, że to jest nasza ostatnia sesja, bo tak ciężko było i tak nic z tego nie wyszło, że myślałem, że nic z tego nie będzie. Ale tu się okazuje praca z obu stron i moja nad modelką, mnóstwo doświadczenia. Można mieć najlepszą wiedzę techniczną i najlepszy sprzęt, ale jak nie ma się doświadczenia, nie tylko żeby dziewczynę, chłopaka, modelkę ustawić, ale też mieć z nią to porozumienie, że wie się, co się robi, że się chce pokazać jej, jak ona może dobrze wyjść, to zaufanie nie jest zawsze automatyczne. Czasem trzeba je zbudować, trzeba siebie otworzyć, żeby tą osobę otworzyć. Więc uważam, że tutaj doświadczenie ze studia i z ludźmi jest nieocenione w pracy później i w plenerze, i na eventach. Miałem najtrudniejszych klientów, którzy właśnie doceniali to, że ja wiedziałem, co robię, nawet jak oni nie mieli pojęcia. I zaowocowało to dla nich takimi zdjęciami, które pamiętają, drukują, wspominają. Więc zdecydowanie to doświadczenie ze studia i z modelkami, z modelami owocuje później na spontanicznych sesjach, na eventach, gdzie nie ma takiego czasu na kontrolę, ale od razu się wie, co robić.
Jak w każdym zawodzie bywają też utrudnienia. Czy właśnie takie drobne utrudnienia lub nawet te większe motywują Cię do działania?
Każda sytuacja, gdzie nie wiem, co zrobić, to później naprawdę grubo myślę, jak to ogarnąć. Dalej mi się zdarzają takie momenty. Dużo ludzi myśli, że nie ma takich momentów. Moja własna żona często mówi: o wow, jesteś jednak człowiekiem. Jak się czasem pomylę i jak czegoś nie wiem, ona też zaczęła pomagać mi w wielu sesjach, kręci wideo. I ma jeszcze więcej takich momentów, przez co patrząc na mnie myśli, że się nie mylę. Każdy się myli, każdy ma jakieś nowe techniczne aspekty, nowy sprzęt, nowy gadżet, nowy obiektyw, który potrzebuje też czasu, żeby się nauczyć go obsługiwać. Nowa sytuacja dalej się zdarzają. To jest tak niesamowita Ilość rzeczy, które się może wydarzyć, ilość osób, które mogą zareagować, że dalej się trzeba uczyć, dalej trzeba mieć do siebie dystans, a przede wszystkim dużo pokory.
Wspomniałeś, że w wielu wyjazdach towarzyszy Ci Twoja piękna żona Kinga, którą też serdecznie pozdrawiamy. Powiedz mi, rodzina to jest dopiero motywacja, prawda?
Rzeczywiście, no, moja żona w swojej pracy na co dzień zajmuje się czymś całkowicie innym i nie ma tam miejsca na taką kreatywność oczywiście, więc kiedy ma szansę podziałać coś ze mną, czy na festiwalach, czy na jakichś zleceniach, nawet w studiu, to ma tą swoją kreatywność, może podziałać, uwielbia interakcję z ludźmi, uwielbia, jak reagują na wideo, reagować z nimi. Ta interakcja jest tym, co ona lubi najbardziej. Kadry zaczynają jej wychodzić naturalnie, bo ona po prostu łączy się z tą osobą. Mniej patrzy na te techniczne aspekty, które ja, od tego ja jestem, ja jej ze wszystkim mogę pomóc, ona już to zaczyna podświadomie sobie ustawiać, ale to, że mogę dać jej część tej pasji, gdzie ma ten swój kreatywny outlet, jest naprawdę fajne i łączy nas w tym. Nasłuchała się przy mnie tyle recenzji sprzętu, że już wie co do czego i tak dalej, już jej nic nie muszę mówić, po prostu dla świętego spokoju często mówi mi, a kup już ten obiektyw, kup już ten aparat, bo już nie mogę słuchać o tym. Na pewno jest świetnie, jak tyle o nim oglądasz, ale zaczyna się też tym fascynować. Ona nie potrafi już spokojnie obejrzeć film razem ze mną, tylko zauważamy jakieś szczegóły, że kamera była źle ustawiona, że ostrość przeskoczyła, że światło nie jest idealnie, także
Czyli możesz powiedzieć, że w pewnym stopniu, w razie gdy tego potrzebujesz, jest też taką Twoją prawą ręką.
jest moją prawą ręką. Zdecydowanie zdarzają się zlecenia, gdzie potrzebuję większą ilość kamerzystów albo fotografów. Ona zdecydowanie gra pierwsze skrzypce.
Słyszałam też, że masz szeroki wachlarz usług medialnych. Nie bez powodu dziś się też nagrywamy, więc korzystając z okazji też mógłbyś powiedzieć wszystkim widzom Polskiej Telewizji Regionalnej, gdzie mogą Cię zobaczyć i jak mogą skorzystać z tych swoich usług, bo strona Wieloch Media nie wzięła się bez powodu.
Rzeczywiście, zaczynając ponad 10 lat temu od fotografii, przez ten czas się wiele pozmieniało. W tym momencie produkcja wideo zajmuje przynajmniej tyle samo, co sama fotografia. Robimy bardzo dużo. Kręcimy festiwale muzyczne, robimy eventy korporacyjne, konferencje, robimy sesje w całej Europie w tym momencie, jak i poza. Gdzie można mnie znaleźć? Najłatwiej chyba w tym momencie jednak jeszcze dalej na tym Instagramie, Facebooku, ale lepiej bezpośrednio, bo tak jak wcześniej powiedziałem, kontakt ludzki jest dla mnie chyba najważniejszą rzeczą tego, co robię.
Fotografia to dla Ciebie wiele lat ciężkiej pracy, to wiele pięknych chwil i wspomnień i takich wspomnień Ci życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
To będzie długa rozmowa, Paweł, właśnie, to będzie długa rozmowa, a ja już to czuję po prostu.
Mhm.
Mhm.
Te wszystkie rzeczy trzeba będzie wyciąć. <laughs> Jak się peszysz.
Dobra? Ja?
A ja?
A, no dobra, okej, może czasami.
Chcesz, żebym to wycinał?
Też, jak chcesz to zostawić, będzie większa oglądalność, to dla mnie to cena.
<laughs>